Witajcie, witajcie bracia i siostry. Antidotum, odcinek trzysta pięćdziesiąt chyba dwa, ale tu się mogę mylić. Jestem, słuchajcie, piętnaście minut przed, piętnaście minut przed miejscowością Lubaczów, ale musiałem stanąć, bo już potem zajdzie słońce i ciężko będzie pewnie nagrać, szczególnie, że no potem już od razu seminarium. No dzisiaj sporą drogę przebyłem, bo już pięćset siedemdziesiąt kilometrów. No ale jestem. O, słyszę, że nawet tu coś jedzie na sygnale. Mam nadzieję, że nie z powodu, że będzie seminarium, chyba że tak chcą się, spieszą, żeby zdążyć. Dobra, spróbuję niestety szybko mówić, no bo nie chcę się tam oczywiście spóźnić, o coś się jedzie, straż. Widziałem w paru miejscach rzeczywiście, że tam się gdzieś paliły trawy, daj Boże, że nie czyjś dom się zapalił, że nie las, więc ogłaszamy Boże błogosławieństwo. No i kochani, co my tutaj dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy, yy, znaczy wy macie czwartek, bo ja to nagrywam oczywiście w środę przed seminarium. Yy, Kolosan trzeci rozdział, dwanaście siedemnaście. Miłość jest więzią doskonałości. Bracia, jako wybrańcy Boży, święci, umiłowani, obleczcie się w serdeczne współczucie i dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość, znosząc jedni drugich i wybaczając sobie nawzajem. Jeśli by ktoś miał coś przeciw drugiemu. Ja tu przymknę jedno okno, bo stąd za głośno jest. Jeśli by ktoś miał coś przeciw drugiemu. O, będzie trochę ciszej z jednej strony. Na to zaś wszystko przywdziejcie miłość, która jest yy, spoiwem doskonałości. Yy, spoiwem doskonałości, która jest spoiwem doskonałości. No, piękne to jest. A w sercach waszych niech panuje pokój Chrystusowy, do którego też zostaliście wezwani w jednym ciele. I bądźcie wdzięczni. Słowo Chrystusa niech w was mieszka w całym bogactwie, z całą mądrością. Nauczajcie i napominajcie siebie psalmami, hymnami, pieśniami pełnymi ducha, pod wpływem łaski śpiewając Bogu w waszych sercach. A cokolwiek mówicie lub czynicie, wszystko niech będzie w imię Pana Jezusa, dziękując Bogu Ojcu przez Niego. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Powiem wam, ciężko tu się nagrywa, cały czas coś gada, coś jeździ. Kochani, no mówi do nas Paweł yy, Tu, jak mamy siebie znosić nawzajem. Współczucie, w dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość, znosząc jedni drugich, wybaczając sobie nawzajem. Jeśli ktoś miał coś do zarzucenia drugiemu, jak Pan wybaczył wam, tak i wy. Czyli mamy sobie nawzajem wybaczać, jakby niezależnie od tego, co, co, co się wydarzyło w historii naszego życia. No i piękne na to zaś przy, wszystko przywdziejcie miłość, która jest spoiwem doskonałości. A w sercach waszych niech panuje pokój Chrystusowy, do którego też zostaliście wezwani w jednym ciele i bądźcie wdzięczni. Wdzięczność to też taka rzecz, którą bardzo człowiek zapomina o tym. Wdzięczność Bogu. Ja jestem mu bardzo wdzięczny. Powiem wam, jestem bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny. No już tak blisko jestem i wiem, że to piękna miejscowość, bo tam była strefa mocy, że znowu jest seminarium wiary, że ludzie chcą, że ksiądz proboszcz chce, ludzie chcą więcej Boga. To jest piękne, piękne i cudowne. Jestem Bogu wdzięczny za to. Słowo Chrystusa niech w was mieszka z całym bogactwie, w całym, z całą mądrością. Nauczajcie, napominajcie siebie psalmami, hymnami, e, e, pieśniami pełnymi ducha, pod wpływem łaski śpiewając Bogu w waszych sercach. To dzisiaj zdarzyło się parę razy podczas drogi, że śpiewałem Bogu i wielbiłem Go, bo jestem bardzo wdzięczny temu, co On zrobił, robi, będzie robił dalej. Więc Panie, bądź wielbiony i wywyższony. No i teraz zobaczcie ostatnie zdanie. A cokolwiek mówicie lub czynicie, wszystko niech będzie w imię Pana Jezusa, dziękując Bogu Ojcu przez Niego. Amen. Amen. No i kochani, psalm dzisiejszy. Wszystko, co żyje, niech chwali Pana. Chwalcie Boga w Jego świątyni. Chwalcie Go w ogromnym Jego nieboskłonie. Czyli chwalmy Pana wszędzie. Nieboskłon, no, no tutaj w ogóle jestem na wschodzie Polski, no piękne widoki. Ja wam tak nie mogę teraz kamerą pokazywać, ale no tu jest po prostu pięknie, tu jest bajecznie, nie? Więc chwalę Boga w tym wszystkim. Chwalcie Go za potężne Jego dzieła, chwalcie Go za niezmierzoną wielkość Jego. Czyli jakby pokazuje nam przede wszystkim dzisiaj psalmista kierunek yy, modlitwy. No chwalcie Boga, chwalmy Boga. W tym wszystkim, co cię spotyka, chwal Boga. W tym, że droga dzisiaj bez komplikacji przeszła, że mogłem po rodziców pojechać, że mogłem ich zabrać, się zdecydowali tak szybko, żeby te parę słonecznych dni spędzić właśnie w Rzeszowie, skoro i tak tutaj jadę. Chwalę Cię, Panie, w tym wygodnym samochodzie, który jest stary, tani, wszyscy się ze mnie śmiali, a jadę po prostu tak wygodnie. Nawet moi rodzice powiedzieli, którzy mają bardzo wygodny samochód i mówią, że w ogóle to bez porównania, nie? Boże, wielbię Cię i błogosławię. To jest właśnie piękne u Pana Boga, że, że można czterdziestoletnim autem tak, tak wygodnie jechać, gdzie nie przypuszczałbym wcześniej, że tak to może być. Ale Bóg właśnie mnie do tego zachęcił, by to zrobić. Teraz dalej mówi nam psalm. Chwalcie Go dźwiękiem rogu, chwalcie na harfie i cytrze. Chwalcie Go bębnem i tańcem, chwalcie na strunach i flecie. Zobaczcie, już w tamtych czasach pokazywali, jak w to uwielbienie ważne jest, żeby zaangażować ludzi, no bo nie da się żadnego z tych instrumentów obsługiwać bez człowieka, nie?
Czyli mówi, bierzcie instrumenty, weźcie swoje talenty i rozwijajcie je na chwałę Pana. No dla mnie to jest ewidentne zaproszenie, nie? Żeby zrozumieć dzisiaj młodych ludzi, że oni chcą, chcą, żeby gitara była w kościele, żeby bębny były w kościele, żeby ta muzyka była bardziej uwspółcześniona. Ludzie też mają dosyć już tych organów. Młodzi ludzie na pewno. Ja chyba się do tego młodego pokolenia zaliczam, bo też mam dosyć tych organów. Te pieśni mają być pełne ducha. Zresztą jak wcześniej nam powiedział pa- Paweł w liście do Kolosan. Pełne ducha, nie? Niech te pieśni nas porywają, niech one chcą, byśmy żyli lepiej. No i dalej jeszcze mówi, chwalcie go na dźwięcznych cymbałach, chwalcie na cymbałach brzęczących. I ostatni werset. Wszystko, co żyje, niechaj chwali Pana. Wiecie co, ja tak stoję tutaj przed pięknym drzewem, kasztanowcem, po drugiej stronie jest lipa, tak, potężna, stara, myślę, że spokojnie ma ze sto ileś lat. No, kasztanowiec może być młodszy. I wiecie co, one chwalą Boga. Ja na nie patrzę i nie ma dwóch takich samych. One są piękne, one mnie w jakiś sposób zachęcają do oddawania e, czci Bogu. One mnie naprawdę zachęcają do tego, żeby Bogu oddawać cześć. No więc co ty masz, na co ty możesz popatrzeć i chwalić Boga? Te pola, Boże, po prawej, jak pięknie, ja to wam aż pokażę. Takie zaorane, gdzieś tutaj już nie ma i dopiero coś będzie na przyszły rok pewnie. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda tam, gdzie po horyzont. Ja no po prostu się zakochałem. No. Jest tam po prostu prze, prze, przepięknie. I Panie, chwalę Cię i wielbię w tym wszystkim, co mogę oglądać dzięki Twojej miłości. Amen. Bądź uwielbiony. Teraz dalej. Yy, dzisiejsza aklamacja. A nie, jeszcze tylko podsumuję. Bóg zaprasza Cię, żeby chwalić Boga. Nie wiem, jaka jest dzisiaj Twoja sytuacja, ale poszukaj, za co możesz chwalić. Może masz wygodne krzesło w domu, albo wygodny fotel. O, może nie, bo to nie będziesz się chciał od niego odkleić. Ale może, nie wiem, jest piękny utwór, który lubisz słuchać, a może jest, masz fajny taras w domu, albo fajny balkon, fajny widok fajnego sąsiada. Pochwal Boga właśnie w tym. Amen. Teraz dalej. Aklamacja dzisiejsza. Jeżeli miłujemy się wzajemnie, Bóg w nas mieszka i miłość ku Niemu jest w nas doskonała. Amen. Miłujemy się wzajemnie. Czy umiem dzisiaj okazywać miłość nie tylko tym, którzy są łatwi dla mnie, ale tym, którzy są trudni dla mnie? Może teściowie, może zięciowie, może ktoś tam, ktoś tam. Czy ja umiem okazywać miłość dzisiaj? Zobaczcie, Paweł mówił, niech spoiwem tego wszystkiego będzie miłość. Miłość. Niech będzie, no dla mnie to jest w ogóle fenomen, spoiwem doskonałości, tak? Przywdziejcie miłość, która jest spoiwem doskonałości. Więc jeżeli chcesz być doskonały, no musisz przywdziać tą miłość, musisz przywdziać się w miłość i po prostu tą miłością napełniać świat, nie? No dla mnie jest to ewidentne zaproszenie dzisiaj do tego, by tak naprawdę żyć. Ja tak chcę żyć, ja nie chcę się po prostu poddawać. Ja chcę naprawdę, żeby w moim życiu pojawiała się ta miłość, nie?
E, coraz bardziej. Co nie, nie, nie twierdzę, że jej nie ma, ale chcę jeszcze bardziej. Chcę być bardziej oddany Bogu w ten sposób, nie? Jeżeli miłujemy się wzajemnie, Bóg w nas mieszka. Czyli jeżeli się nie miłujemy wzajemnie, Bóg w nas nie mieszka. To nie jest miłe słowo. I miłość ku Niemu jest w nas doskonała. Amen. Doskonała. Kocham to, że miłość jest doskonała. No i teraz patrzmy, Łukasz, szósty rozdział, dzisiejsza Ewangelia. Szósty rozdział, wersety dwadzieścia siedem do trzydzieści osiem. Jezus powiedział do swoich uczniów: powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół. Dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w policzek, nadstaw mu i drugi. Jeśli zabiera ci płaszcz, nie broń mu i szaty. Dawaj każdemu, kto cię prosi, a nie dopominaj się zwrotu od tego, który bierze twoje. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie i wy im czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jakaż za to nagroda należy się wam, przepraszam, jakaż za to należy się wam wdzięczność. Ja już na pamięć z tego, z Mateusza, to Łukasz. Jaka należy wam się wdzięczność? Przecież i grzesznicy okazują miłość tym, którzy ich miłują. I jeśli dobrze czynicie tym tylko, którzy wam dobrze czynią, jaka za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią, jeśli po, pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy pożyczają grzesznikom, żeby tyleż samo otrzymać. No nawet więcej. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół. Czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając, a wasza nagroda wielka będzie i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarę dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wymierzycie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. No powiem wam, tu jest niezły rachunek sumienia. To jest oczywiście też kawałeczek kazania na górze, tylko w, w zapisany przez Łukasza, a nie Mateusza. Kochani, Byłoby idealnie, gdyby każdy z was dzisiaj mógł to przeczytać i się zastanowić nad każdym punktem, bo tego jest mnóstwo, nie? No ale początek tego wszystkiego, czy klamra w ogóle wszystkich dzisiaj czterech czytań, no to jest miłość, nie? Miłość. Miłość. I teraz Jezus nam pokazuje nie tylko tych, co, co wam czynią miłość. Miłujcie też waszych nieprzyjaciół. Powiem wam, no to jest miara doskonałości. Zresztą to już Paweł powiedział tutaj. To jest właśnie miara doskonałości. Pożyczajcie, nie oczekując zwrotu. To jest trudne. Ostatnio znowuż wystawiłem z siebie na próbę moją żonę, czy potrafimy. Akurat nie mieliśmy trochę pieniędzy, bo, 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 bo był taki moment, że sprzedaliśmy auto i trochę nam z tego zostało. I dość dużą sumę pieniędzy mieliśmy pożyczyć. Nie, nie wiemy, czy ta osoba nam może oddać, czy nie, ale to w ogóle nie jest ważne. Ważne jest, czy, czy my umiemy się uwolnić. To jest ważne, nie? I Bóg pokazał, tak, zrób to. Więc przedyskutowałem to z moją żoną, gdy moja żona potwierdziła, tak, zrób to, to niniejszym to zrobiliśmy. I byliśmy o, o jednego ducha, byliśmy zgodni w tym. I też pięknie widzimy, jak Pan Bóg nas od tego uwalnia. I mogą te pieniądze wrócić, mogą nie wrócić. Pan Bóg da nam z innej strony. Pan Bóg będzie się o nas troszczył, nie? Bo się zawsze troszczył. Dlaczego miałby przestać się troszczyć? Yy, no tutaj te wiele rzeczy, na które <laughs> zwraca święty, yy, święty Łukasz teraz, tak? Czy Pan Jezus, bo on cytuje Jezusa, nie? Yy, bądźcie miłosierni, nie sądźcie, nie będziecie sądzeni, nie potępiajcie, jak to jest trudne nie potępiać. A, bo oni zrobili tak, a bo oni żyją na kocią łapę, a bo kochaj, a bo oni przestali chodzić do kościoła. No to ty możesz przestać chodzić do kościoła, bo coś, nie? Kochaj. Bóg mówi kochaj, kochaj drugiego człowieka. Yy, świat, świat, świadcz mu dobro. Wiecie co, ja wiem, kiedy jest łatwiej kochać. Łatwiej jest kochać, jak czujesz, że ty jesteś kochany. Ja od czasu, gdy, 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 gdy poczułem, że Bóg mnie kocha totalnie bezwarunkowo i że nie mogę w żaden sposób sobie na to zasłużyć, zobaczyłem, że jest mi dużo łatwiej. Czyli jakby, no też wierzę, że tak jest też i dla twojego życia. Jeżeli ty nie masz tego doświadczenia, że Bóg cię kocha, że jesteś kochany, czy powiem dalej, przez męża, przez żonę, czy przez dzieci, czy przez kogoś tam innego z otoczenia, jaka jest twoja sytuacja, to rzeczywiście może ci być trudniej, no bo tak to działa. Nie? Jak ty nie doświadczasz miłości, to trudno, żebyś umiał tą miłość dawać innym. Ale Bóg nas do tego zachęca. I kochani, chciałbym się dzisiaj z wami pomodlić właśnie o to. Więc Tatusiu w niebie, wspaniały, cudowny, ja cię wychwalam i wielbię. Ja ci dziękuję, że tak cudownie mogę ja doświadczać, moja żona, Możemy doświadczać Twojej miłości. Ja Ci bardzo za to dziękuję. Dziękuję, że nie ma w moim sercu wątpliwości, czy cienia wątpliwości, czy mnie kochasz. Ja Ci bardzo dziękuję. Ja Ci, <laughs> nie wiem, nie wiem, jak Cię nawet wychwalać. Brakuje mi sił. Dlatego dzisiaj, mimo że pędzę cały czas, zjechałem na parę minut, bo mówię, szkoda by było, żeby nie było antidotum. Chcę, żeby było. Chcę, Panie, mimo że nie mogę być z żoną, mimo że nie dojechałem do Lubaczowa, mimo że się spóźnię tam parę minut, ale wierzę, że ludzie poczekają. Panie, chcę, ponieważ ja nie znam tych po drugiej stronie kamery, ale Panie, wiem, że wszyscy Ciebie potrzebują. I tato, proszę, by Twoja miłość rozlewała się dzisiaj w nasze serca, by się rozlewała w nasze głowy, by ta miłość dzisiaj y, poprzez nas była miłością każdego następnego człowieka, żebyśmy mogli być narzędziem miłości w Twoich rękach. Ja chcę być. I ja proszę o każdego, który dzisiaj ogląda antidotum, aby ta miłość jeszcze bardziej w nas była. I tato, ja dzisiaj proszę, byś uzupełniał dzisiaj wszelkie braki tej miłości, bo może ktoś z nas ma właśnie brak. Na pewno mamy braki w wielu miejscach wynikające z naszych poranień, z różnych sytuacji życiowych. Tato, uzupełniaj te braki, żebyśmy jeszcze bardziej umieli być miłością dla brata i siostry. O tak. Ja Cię uwielbiam i wywyższam. Dziękuję za wszelkie dobro, za wszystko, co zrobiłeś. Też ogłaszam dzisiaj błogosławieństwo nad tym seminarium wiary, które rozpoczyna się w Lubaczowie. Ogłaszam, Panie, pełnię Bożego błogosławieństwa nad tym seminarium, które wczoraj rozpoczęło się, czy dla Was wczoraj, a przedwczoraj rozpoczęło się w Oleśnicy. Oddaję Ci tych wszystkich ludzi, tych, którzy jeszcze dojdą, spraw, Panie, żeby jeszcze doszły kolejne osoby, aby jak najwięcej osób mogło skorzystać, tak naprawdę spotkać, doświadczyć namacalnie Boga. Ja Ci dziękuję za te cuda, które już zrobiłeś wczoraj, już jedno mam potwierdzone dzisiaj. Wielbię Cię, Panie, to jest piękne i cudowne. I dziękuję za wszelkie dobro, które Ty czynisz. I dziękuję Ci. I spraw, żebym ja, moja żona, moje dzieci, byśmy wszyscy umieli być, czy umieli, byś nas, Ty nas do tego uzdalniał, byśmy byli cały czas narzędziem Twojej przepięknej miłości. I cóż, chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze, na wieki wieków. Amen. Muszę pędzić, kochani, bo się nie chcę dużo spóźnić. Pa, pa, Bożego dnia Wam życzę i módlcie się za mnie, bo tych kilometrów dużo. Dzisiaj znowuż jadę do Łodzi yy, z Lubaczowa przez Rzeszów, więc znowuż kawał drogi i tak dalej, i tak dalej. Z Bogiem, kochani.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.